To siemaneczko, chciałem wam dzisiaj zaprezentować nowe moje bananki, a mianowicie musa daijao. Bardzo fajny banan, jest to skrzyżowanie musa sikkimensis i musa balbisiana. Niedawno takiego samego zamówił sobie Zibi, już ich niestety na Allegro nie dostaniecie. Były w bardzo okazyjnej cenie, po 30 zł sztuka. No i tutaj mam ensete ventricosum Maureli, bananki uzyskane z uprawy od Maćka. Także mam ich 5 sztuk, bardzo fajne. Niestety mój Maurelas padł tej zimy, bardzo mi jest przykro z tego powodu, mam żałobę po nim, no ale cóż poradzić. Trzeba zasadzić nowe Maurelasy i liczyć na to, że wyrosną tak samo ładne jak poprzedni. No i to by było na tyle z bananków nowych. Trzymajcie się cieplutko, cześć!